To może brzmieć jak szaleństwo, ale roślina stojąca w twoim salonie może wysysać twoje szczęście, twoje pieniądze, a nawet twoją energię życiową. Napisz w komentarzu „Chronię mój dom”, aby uruchomić ochronę, zanim będzie za późno. Zaraz odkryjesz, dlaczego osiemdziesiąt siedem procent osób ustawia wężownicę Sansevieria trifasciata, w Polsce znaną jako język teściowej, dokładnie w najgorszym możliwym miejscu i płaci za to w milczeniu. Niewytłumaczalne zmęczenie, kłótnie w domu, pieniądze, które znikają bez śladu. Ta roślina nie jest tylko ozdobą. Według Feng Shui, starożytnej nauki duchowej, działa jak portal energetyczny. A jeśli znajduje się w złym miejscu, możesz spać obok magnesu nieszczęścia. Trzecie, zakazane miejsce wyjaśnia, dlaczego budzisz się wyczerpana, mimo że przesypiasz osiem godzin. Ostatnie. Może wpływać na twoje zdrowie emocjonalne, nawet jeśli tego nie zauważasz. Zapisz ten film teraz, bo będziesz chciała wracać do każdego fragmentu. A teraz weź głęboki oddech, bo to, co za chwilę usłyszysz, może na zawsze zmienić energię twojego domu. Nie wszystko, co wygląda niewinnie, stoi po twojej stronie. Język teściowej, czyli Sansevieria trifasciata, jak nazywali ją dawni mistrzowie Feng Shui, to nie tylko roślina. Do kanału surowej siły energetycznej. Podczas gdy miliony ludzi stawiają ją na półkach czy w korytarzach wyłącznie dla estetyki, ona stoi tam, cicha, a jednak reorganizuje wibracje przestrzeni na dobre albo na złe. Przez wieki w odległych wsiach Indonezji, Afryki i ukrytych zakątkach Tybetu ta roślina była traktowana jako symbol duchowej walki. Cichy wojownik przeciwko niewidzialnym siłom, które wślizgują się do domów niepostrzeżenie, strachowi, niedostatkowi, chorobom emocjonalnym, domowym konfliktom. Tak, konfliktom. Kłótniom, które zaczynają się z niczego. Drzwiom trzaskającym bez powodu, ciężkiej atmosferze w powietrzu. Czułaś to kiedyś? To nie musi być przypadek. Feng Shui, system duchowy starszy niż tradycyjne Feng Shui, przekazywany tylko wtajemniczonym uczniom, rozumie przestrzeń jako żywy organizm.
Każdy kąt, każdy przedmiot, każdy oddech wewnątrz twojego domu wpływa na jakość twojego losu. A język teściowej w tym systemie działa jak filtr gęstej energii. Ale uwaga, jeśli zostanie ustawiony w złym miejscu, nie filtruje. On wzmacnia. Jak soczewka powiększająca to, co już jest złe. Może wysysać energię życiową z otoczenia i oddawać ją w formie chaosu finansowego, fizycznego i emocjonalnego. Pomyśl teraz, czy zdarzyło ci się czuć, że w twoim domu jest ciężko, że pieniądze pojawiają się, a potem znikają? Że budzisz się bardziej zmęczona, niż gdy kładziesz się spać? To może być przypadek albo efekt złego ustawienia tej rośliny. Powód sięga jeszcze głębiej. Język teściowej jest związany z archetypem strażnika granic. W symbolice duchowej reprezentuje czujnego wartownika między światem widzialnym a niewidzialnym. Dlatego jego miejsce jest strategiczne, a postawić go gdzie indziej to jak dać wojownikowi miecz i kazać mu siedzieć w salonie. To po prostu nie działa. Mało kto o tym mówi, bo prawie nikt nie studiował prawdziwej roli energetycznej roślin w domu. Większość powtarza powierzchowne rady, ignorując głęboki wpływ energii zastanej. A energia, która stoi w miejscu, staje się życiem, które też stoi. Bez postępu, bez lekkości, bez spokoju. Postawienie języka teściowej w tych miejscach jest jak zbudowanie tamy na rzece, która powinna swobodnie płynąć. Efekt? Energia staje. Pieniądze się blokują, relacje się rozpadają. I być może już teraz doświadczasz cichych znaków tego zatrzymania. Budzisz się w środku nocy bez powodu. Małe problemy rosną jak kula śnieżna. Masz wrażenie, że ciągle biegniesz, a wciąż stoisz w miejscu. Pojawia się nieuzasadniona nerwowość. Plany się rozpadają. Cele nigdy nie dochodzą do skutku. To klasyczne symptomy wewnętrznego konfliktu energetycznego. I tu najważniejsze ostrzeżenie. Większość ludzi robi to nieświadomie.
Ustawiają język teściowej tam, gdzie ładnie wygląda, gdzie jest miejsce albo na szczęście. Ale szczęścia nie da się improwizować. Energia nie reaguje na pustą intencję. Energia odpowiada na pozycję i nadchodzi kluczowy moment. Istnieją cztery zakazane miejsca, w których ta roślina nigdy nie powinna stać. Jeśli popełnisz ten błąd w którymkolwiek z nich, uruchomisz określony rodzaj blokady w swoim życiu. To nie przesąd, to wzorzec energetyczny. Ta sama roślina, ale w zależności od miejsca, może stać się katalizatorem chaosu. Dlatego zapisz to teraz, a najlepiej zapisz ten film, żeby móc do niego wrócić zawsze, gdy będziesz przestawiać coś w domu. A tak przy okazji, napisz w komentarzu: chcę oczyścić moją energię, jeśli czujesz, że coś w twojej przestrzeni potrzebuje zmiany. Za chwilę odkryjesz cztery zakazane miejsca, a pierwsze z nich jest jednym z najczęstszych. Możesz się zdziwić, ile polskich domów popełnia ten sam błąd. Być może także twój. Ale najbardziej niebezpieczne jest trzecie miejsce. To ono uderza bezpośrednio w twój sen, w twoją zdolność do kochania i w poczucie bycia bezpieczną we własnym domu. Jeśli twój dom jest ostatnio zbyt cichy, być może wysyła wołanie o pomoc. Przejdźmy do konkretów. Oto cztery miejsca, w których język teściowej nigdy nie powinien stać. I w każdym z nich energia twojego domu może być drenowana, zanim w ogóle to zauważysz. Pierwsza kuchnia. Konflikt żywiołów. Kuchnia to centrum ognia, ruchu i domowej alchemii. To tutaj surowe staje się święte, a zimne zamienia się w pokarm. A teraz wyobraź sobie, że ustawiasz tam roślinę o energii tnącej. Symbol sztywności, obrony i kontroli. Efekt? Zderzenie żywiołów. Ogień i miecz wchodzą w subtelny, ale ciągły konflikt. Czujesz to w małych sprzeczkach, które rosną bez powodu. W napięciu unoszącym się w powietrzu między domownikami.
Dobrobyt ulatnia się w cieple irytacji, a dom zaczyna wibrować w dysharmonii. Czy zdarzyło ci się wejść do kuchni i poczuć dziwny ucisk w sercu? Zwróć na to uwagę. Drugi. Ciemne kąty. Mnożnik martwej energii. To kuszące. Kąt jest pusty, roślina pasuje idealnie, wypełnia przestrzeń, ale to, co wygląda jak zabieg dekoracyjny, może tworzyć energetyczną czarną dziurę. Język teściowej w miejscu bez światła chłonie zastaną energię i oddaje ją zwielokrotnioną. Efekt jest cichy, ale nieubłagany. Smutek bez powodu. Apatia. Chroniczne odkładanie na później. Tracisz chęć do działania. Pomysły stają w miejscu. Świat szarzeje w środku. Najgorsze? Myślisz, że to z tobą jest problem? A to przestrzeń powoli cię osłabia. Trzecia sypialnia. Energia przeszywająca w miejscu odpoczynku. To jest najpoważniejszy błąd. Sypialnia to przestrzeń odpoczynku, intymności i regeneracji emocjonalnej. Postawienie języka teściowej w tym miejscu jest jak spanie obok uzbrojonego strażnika. Wydziela ona wibrację przeszywającą, przydatną w obronie, ale katastrofalną dla snu. Śpisz, ale nie odpoczywasz. Budzisz się z ciężkim ciałem. Zaczynasz emocjonalnie oddalać się od osoby, z którą dzielisz przestrzeń. Ciepło uczuć gaśnie. Frustracja rośnie, a sypialnia zamienia się w pole cichego napięcia. Czwarte centrum domu. Serce w zastoju. Centrum domu to punkt energetycznej równowagi. Jak rdzeń kryształu, jeśli pęknie, wszystko traci moc. A jednak wielu stawia tam roślinę, żeby chroniła całość. Ale nadmiar ochrony staje się więzieniem. Język teściowej w samym środku blokuje przepływ.
Energia przestaje krążyć, projekty stają w miejscu, życie zamiera. Najgorsze? Czujesz, że robisz wszystko dobrze, a jednak nic nie płynie. To znak, że sam dom wypadł z rytmu. Teraz, gdy znasz te cztery punkty, ile z nich znajduje się w twoim domu? Napisz w komentarzu: pomyliłem miejsce, jeśli rozpoznałaś któryś u siebie. Ale nie obwiniaj się, bo za chwilę pokażę ci ukryte oblicze języka teściowej i to, jak może stać się największą strażniczką twojego dobrobytu. Sekret tkwi w właściwym miejscu i w tym, co aktywujesz, kiedy traktujesz ją jak symbol. Nie każda ochrona pochodzi ze światła. Niektóre przychodzą z ciszy cieni. Dotąd mówiliśmy o błędach, ale teraz czas odwrócić klucz. Musisz zrozumieć, język teściowej nie jest złoczyńcą. Nosi w sobie jeden z najstarszych duchowych archetypów ludzkości – cichego strażnika. W dawnym języku symbolicznym ludów Bantu jej nazwa oznaczała ten, który rani zło, zanim nadejdzie. Jest ostra w niewidzialnym, przecina wibracje, neutralizuje klątwy, rozpuszcza cudze myśli, które próbują się wkraść, ale działa tylko wtedy, gdy jest szanowana. Rośliny to żywe organizmy, ale niektóre gatunki są czymś więcej. Są duchowymi istotami z energetyczną misją. Język teściowej jest jedną z nich. Nie przynosi szczęścia. On chroni przepływ szczęścia, który już istnieje. Nie przyciąga pieniędzy. Tworzy barierę przed stratami, przed wyciekiem energii życiowej. A co się dzieje, gdy ignorujesz jej symboliczną funkcję? Milknie, wygasa. A jeszcze gorzej, staje się jak pasywna antena, która zaczyna odbijać energię otoczenia w sposób odwrócony. Może już to przeżyłaś. Roślina zaczyna więdnąć bez powodu, końcówki schną, powietrze wokół niej gęstnieje. To fizyczna manifestacja energetycznej nierównowagi. Większość ludzi wyrzuca ją wtedy i kupuje nową. Ale ci, którzy znają ukryte kody, rozumieją, co naprawdę się dzieje.
Nie daj się zwieść. Język teściowej to żywy talizman, a jak każdy talizman, jego moc zależy od miejsca, w którym stoi i od tego, jak jest traktowany. Dlatego mistrzowie Feng Shui ustawiają go niemal rytualnie, nigdy w centrum, nigdy w martwych kątach, ale właśnie w punktach przejścia, tam, gdzie energia wchodzi lub wychodzi. Powinna być pierwszą rzeczą, którą widzi ten, kto wchodzi, i ostatnią, którą widzi ten, kto wychodzi. Bo to właśnie w tych portalach wejścia i wyjścia porusza się niewidzialne, a język teściowej, ustawiony tam, działa jak filtr duchowy, który pieczętuje pole domu. Ale uwaga, to działa tylko wtedy, gdy roślina jest energetycznie aktywna, a istnieją konkretne sposoby, by to osiągnąć. Za chwilę odkryjesz najważniejsze praktyki, najlepszą porę podlewania, jak oczyszczać jej wibracje. I teraz pytanie, gdzie jest to jedno, jedyne miejsce w domu, w którym ta roślina może naprawdę pomnożyć twoją pomyślność? Ostatni krok jest sekretny, bo nie każdy jest gotów, by go zastosować. Jeśli chcesz obudzić moc swojej rośliny, napisz w komentarzu „Aktywuję ochronę” i przygotuj się, bo za chwilę dowiesz się, jak przemienić język teściowej w niewidzialną strażniczkę twojego bogactwa. To nie magia, to połączenie, a ono zaczyna się od prostego gestu. Gdzie ją stawiasz i jak ją szanujesz. Teraz, gdy znasz błędy, czas aktywować prawdziwą moc języka teściowej. Ona jest strażnikiem, ale strażnicy potrzebują celu, miejsca i rytuałów. Pierwszy krok, by obudzić jej energię, to zrozumieć, że reaguje na czystą intencję. Nie na pośpiech, nie na dekorację, ale na spójność przestrzeni, działania i obecności. Podstawowe praktyki energetyczne.
Pierwszy. Podlewaj rano, zanim wybije godzina dziewiąta. W tym czasie światło dnia dopiero się aktywuje, a woda, którą dajesz roślinie, nie jest tylko wilgocią, to kod wibracyjny. Roślina wchłania tę częstotliwość i oddaje ją otoczeniu jako pole ochronne. Podlewanie wieczorem przeciwnie może powodować zastój i zagęszczać aurę domu. Drugi. Usuwaj suche liście natychmiast. Martwy liść równa się martwa energia. Jeden suchy fragment może zakotwiczyć w przestrzeni dawne wspomnienia, zwłaszcza emocje frustracji, smutku czy poczucia winy. Usuwając je, wysyłasz jasny komunikat do wszechświata. Tutaj pozostaje tylko to, co żywe. Trzeci. Oczyszczaj raz w tygodniu wodą z solą. Przetrzyj liście wilgotną ściereczką z odrobiną soli kłodawskiej, najczystsza sól z polskich kopalni. Podczas oczyszczania powtarzaj w myślach: oczyszczam, chronię, aktywuję. To zdanie ma mocny, pradawny charakter i działa jak klucz do naturalnych filtrów energetycznych. Najważniejsze – miejsce idealne. Język teściowej powinien stać przy wejściu do domu, zwrócony w stronę drzwi głównych, nie na wprost, jak blokada, ale delikatnie z boku, jak czujny strażnik. To punkt przejścia między światem zewnętrznym a twoim wewnętrznym polem. I właśnie tam roślina działa jak milcząca strażniczka, filtrując wszystko, co wchodzi. Myśli pełne zazdrości, ciężkie energie innych ludzi, wibracje lęku, oceniania, niedostatku. Z czasem zaczynasz zauważać. Powietrze się zmienia, goście śpią u ciebie spokojniej, a ty czujesz, że naprawdę jesteś u siebie. Ale istnieje jeszcze ostatni krok, którego prawie nikt nie zna. Gest, który pieczętuje duchową więź z rośliną i przemienia jej ochronę w prawdziwy dobrobyt. Ten krok ujawnia się tylko tym, którzy są gotowi, by go przyjąć.
Napisz w komentarzu: jestem strażnikiem mojego domu, jeśli poczułaś tę więź aż do teraz. I pamiętaj, zostaw polubienie, jeśli coś się w tobie poruszyło. To więcej niż cyfrowy gest, to energetyczny znak. W ostatniej części pokażę ci sekretny rytuał aktywacji pomyślności z językiem teściowej. Ten rytuał działa tylko w konkretne dni, a najbliższy jest już jutro. Nie trafiłaś na ten film przypadkiem. Twój dom też nie woła cię przez przypadek. Dotarliśmy do końca, a raczej do początku nowego cyklu. Teraz już wiesz, język teściowej nie jest zwykłą rośliną ozdobną. To kanał, lustro, milczący strażnik niewidzialnego. Kiedy używana z pełną świadomością, ta roślina może przemienić twój dom w pole ochrony, obfitości i równowagi. Ale ważniejsze niż sama roślina jest twoja decyzja, by aktywować to, co ona symbolizuje. Możesz zastosować wszystko, co usłyszałaś do tej pory. Przenieść roślinę w odpowiednie miejsce. Przeprowadzać cotygodniowe oczyszczanie energetyczne. Podlewać z intencją. Ustawić przy wejściu jako wibracyjną strażniczkę. To już ogromny krok naprzód dla kogoś, kto dotąd żył na autopilocie. Ale jest coś głębszego, co dzieje się, gdy patrzysz na swój dom jak na żywy organizm. Bo on czuje. Dom chłonie wszystko, niewypowiedziane rozmowy, ukryte marzenia, stłumione lęki, nadzieję, która uparcie trwa. Roślina to tylko klucz, ale to ty przekręcasz go w zamku. Teraz odpowiedz sobie szczerze, czy poczułaś coś innego podczas oglądania? Może dreszcz na skórze? Zapomniane wspomnienie? A może wewnętrzny głos mówiący: właśnie tego potrzebowałam? Jeśli tak, to znak, że twoja energia odpowiada na to wezwanie. Dlatego zapraszam cię teraz do dwóch prostych, a potężnych gestów. Pierwszy. Napisz w komentarzu: Jestem strażnikiem mojego domu. To zdanie jest duchową kotwicą. Pisząc je, nie tylko komentujesz. Zawierasz intencję, mówisz wszechświatowi. Jestem obecna, jestem gotowa. Biorę odpowiedzialność. Druga. Polub ten film. Nie tylko, by wesprzeć, ale symbolicznie, jako gest wdzięczności dla rośliny, dla twojego domu i dla samej siebie. Pamiętaj, każda akcja w świecie cyfrowym ma odbicie w świecie subtelnym. Polubienie, komentarz i zapisanie tego filmu aktywuje coś więcej niż algorytm. Aktywuje twoją obecność. Możesz się teraz zastanawiać, czy istnieje coś więcej? Tak, istnieje. Jest rytuał aktywacji energetycznej praktykowany niegdyś tylko przez mistrzów Feng Shui w określone noce. A kolejny właściwy moment przypada już jutro. W tym rytuale język teściowej łączy się z naturalnym elementem, świecą i zapieczętowanym słowem. Rezultat? Pole wibracyjne, które przyciąga pokój, czyste pieniądze i prawdziwsze relacje. Ale uwaga, ten rytuał można przeprowadzić tylko raz w miesiącu. Jeśli zrobisz to poza czasem, efekt się rozmywa. Dlatego nagrałam dla ciebie nowy film z pełnym instruktażem krok po kroku. Opublikuję go jutro o siódmej rano, dokładnie w godzinie aktywacji. Jeśli chcesz do niego dotrzeć, subskrybuj kanał, włącz powiadomienia, bo jeśli przegapisz, kolejna okazja dopiero za miesiąc. I uwierz, twoje pole energetyczne już zaczęło się porządkować tylko dzięki temu, że obejrzałaś aż dotąd. Już weszłaś w proces. Teraz. Wystarczy, że będziesz podążać dalej. Twój dom czuje, twoja roślina słucha, a wszechświat odpowiada. Do zobaczenia jutro o dwunastej, bo kolejny krok nie dotyczy już rośliny. Dotyczy ciebie.